Dzisiaj święto NIEPODLEGŁOŚCI, więc przyjechałem do kuźni, żeby zrobić stosowny brelok, który zamierzam ukryć i udostępnić jego lokalizację. Zanim to się stanie, pokażę wam, jak powstał. Wziąłem blachę i odciąłem kawałek. Następnie narysowałem kształt Polski i dokładnie wyciąłem. Teraz czyszczenie i mogę wziąć się za podstawę. Po przemłotkowaniu nabiłem swoje logo na tylnej stronie. Zaznaczyłem otwory na nity i wywierciłem je we wszystkich elementach. Wygląda już dobrze, ale chciałbym, żeby Polska trochę odstawała od podstawy, więc dorobiłem taki dystans w kształcie ogniwa łańcucha. Podstawę poczerniłem w oleju, a resztę polakierowałem. Teraz czas na składanie wszystkich elementów i zanitowanie. Jeszcze tylko kółko, karabinczyk i gotowe. Dokładną lokalizację, gdzie schowam brelok NIEPODLEGŁOŚCI, udostępnię dzisiaj równo o godzinie 14. Powodzenia w poszukiwaniu i niech niepodległa Polska będzie z nami na wieki.